Dzień dobry Państwu, Michał Poręcki, seria o nieruchomościach. Dzisiaj rozmawiamy z panem Przemysławem Chimczakiem, współzałożycielem think tanku nieruchomościowego ThinkCo, a będziemy rozmawiać o rynku najmu, który podobnie jak większość segmentów rynku nieruchomości jest obecnie areną błyskawicznie postępujących zmian w związku z lockdownem i pandemią koronawirusa COVID dziewiętnaście. Panie Przemku, kiedy właśnie izolacja społeczna została ogłoszona i, i wdrożona, wielu analityków prognozowało krach i, i rychły koniec rynku najmu krótkoterminowego. Czy tak stało się w rzeczywistości?
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja też jestem świeżo po prasówce, przeglądzie tak naprawdę tego, co się dzieje i porównywania tego z naszymi analizami codziennymi. I przede wszystkim dzisiaj widać to, że ten rynek czeka na to, co się będzie mogło zadziać dalej. Czyli mamy dane mówiące o tym, że część mieszkań z rynku krótkoterminowego przeszło na rynek długoterminowy. Mamy informację o tym, że część osób rzeczywiście zastanawia się, czy najem średnioterminowy albo najem na dłuższy termin nie będzie dużo lepszą opcją niż pozostawanie w tej niepewności najmu krótkoterminowego, ale z drugiej strony jest też duża grupa osób, która na chwilę obecną czeka z tymi mieszkaniami, licząc na to, że już uda się je wynająć chociażby od czerwca czy od lipca, więc liczę na to, że będzie to chwilowy przestój, ale tak naprawdę ten rynek w dalszym ciągu ruszy mocno, ponieważ jako że Polacy nie będą mogli szybko wjechać za granicę, to będą również korzystali z tego rynku lokalnego. Więc tutaj widać różne podejścia, które się różnią chyba w zależności głównie od tego, jakiego rodzaju inwestorów mamy, kto jest właścicielem tych mieszkań i też w jaki sposób podchodzą oni dzisiaj do ryzyka i na ile tak naprawdę są w stanie jeszcze przeczekać i na ile mają możliwości, żeby przeczekać obecną sytuację.
No właśnie, taką jakby naturalną receptą na przetrwanie kryzysu dla właścicieli mieszkań najem krótkoterminowy może być przestawienie się na najem średnio lub długoterminowy. Pojawiło się sporo ofert najmu mieszkań na trzy do sześciu miesięcy, taki najem średnioterminowy, coś co praktycznie nie funkcjonowało do tej pory na naszym rynku.
Znaczy najem średnioterminowy istniał, tylko był zawsze jednak mniejszością, był czymś, co było mniej pożądane, no bo z jednej strony mamy, nie mamy tego długiego terminu, który nam daje pewną pewność i pewną stabilność. Z drugiej strony najem krótkoterminowy dawał dużo lepsze możliwości, więc w tym przypadku średnioterminowy najem zostawał gdzieś po środku jako taka opcja bardziej dla ekspatów, bardziej pod bardzo specyficzny typ nieruchomości. Dzisiaj tak naprawdę jest to możliwość, żeby przeczekać ten okres, żeby w jakiś sposób nieruchomość na siebie pracowała, ale jednocześnie, żeby nie była blokowana na okres dłuższy niż, niż te kilka miesięcy, więc widać, że dużo osób decyduje się na to i próbuje w ten sposób przeczekać. No aczkolwiek jest to też rozwiązanie tymczasowe, więc nie będzie to na pewno dominujący kierunek, gdzie większość mieszkań przestawi się na najem średnioterminowy, no bo dla osób, które szukają mieszkania na dłużej, no trzy czy sześć miesięcy nie jest opcją. Jest to raczej czas na przeczekanie, być może na pewna okazja, żeby gdzieś na pół roku zamieszkać, ale na pewno nie jest to coś, co jest docelowo poszukiwane przez i właścicieli, i najemców.
Czy powinni powinniśmy spodziewać się w długiej perspektywie odpływu z rynku dużej grupy najemców, jaką byli lub są imigranci ze wschodu?
Tu jest znowu ciekawa informacja. Przynajmniej z tymi deweloperami, z którymi ja rozmawiałem, jest, początkowo był w ogóle kierunek odpływu pracowników z Polski na wschód, ale w momencie, kiedy ci pracownicy z kolei dowiedzieli się o tym, że będą zamknięte granice, że nie będą mogli wrócić do pracy, oni z kolei do tej pracy szybko wrócili, ponieważ jest to ich główny środek, główne źródło zarobku. Więc w tym przypadku na dzień dzisiejszy jest to znowu trochę sądowanie tego, jak to się będzie działo, sądowanie tego, jaka będzie relacja znowu i podejście pracowników ze wschodu do możliwości pracy w Niemczech, do tego, jakie będą mieli możliwości przemieszczania się pomiędzy chociażby Ukrainą czy Polską. Ale na chwilę obecną widać, że nie ma gwałtownego odpływu tych pracowników. Są to jakieś lokalne ruchy, właściwie w zależności od tego, na jak, o jakiej budowie mówimy, czy o jakim deweloperze mówimy, to na pewno to się będzie różniło, ale nie widać dzisiaj gigantycznych przetasowań w tym kierunku.
A jaki przewiduje Pan popyt na mieszkania, jeśli chodzi o drobnych inwestorów, takich, którzy w ostatnich latach kupowali mieszkania za gotówkę bądź podpierając się kredytem hipotecznym, którzy posiadali jedno, dwa, trzy mieszkania na wynajem, dla których to była po prostu lokata kapitału na jakieś zainwestowanie go w obliczu rekordowo niskich stóp procentowych. W jakiej oni znaleźli?
No i tutaj będzie trzeba będzie rozróżnić tak naprawdę już te grupy, więc na pewno sytuacja, która jest od kilku tygodni, która się utrzyma jeszcze przez pewien okres, to jest na pewno pewne wstrzymanie na rynku nieruchomości.
W jakiej oni są teraz sytuacji?
Szczególnie inwestorzy wiedzą, że zmienia się sytuacja, wolą przeczekać, wolą zobaczyć, co się będzie działo i na chwilę obecną wstrzymują większość swoich decyzji, czyli jest ten hold on, gdzie wszyscy mówią, czekamy, sprawdzamy, co się będzie dalej działo, aczkolwiek już przede wszystkim rozglądają się za okazjami na rynku wtórnym, więc jest to pierwszy rynek, który jeśli będzie w jakiś sposób reagował na obecną sytuację, to będzie to miejsce, gdzie możemy się spodziewać pewnych obniżeń, więc widać zdecydowanie, że doświadczeni, profesjonalni inwestorzy czekają na okazję na tym rynku, czekają na to, czy będzie można kupić, albo właściwie bardziej kiedy będzie można kupić nieruchomości w okazyjnych cenach. Oczywiście oczekują tego, ponieważ ktoś będzie miał problemy finansowe, oczekują tego, że część osób, która kupiła mieszkania, będzie musiała je spieniężyć, więc to jest dzisiaj oczekiwanie na pewnego rodzaju okazję. Ale na chwilę obecną widać, że tych okazji jeszcze nie ma wiele, no i też nie ma co życzyć nam tego typu okazji, no bo jeśli ktoś będzie wyprzedawał mieszkanie, to będzie znaczyło, że naprawdę sytuacja jest słaba i widać, że ta koniunktura będzie wtedy szła w dół, więc raczej to dzisiaj jeszcze nie jest widoczne, ale no sprawiło to, że już osoby, które inwestowały na rynku w mieszkanie, chociażby na wynajem, czy inwestowały w celu zwiększenia wartości mieszkania, czy to na flipy, czy licząc na wzrost wartości w czasie, No dzisiaj się z tymi decyzjami wstrzymują, więc to jest pierwszy ruch. Ale z kolei to, co jest też ważne, to mamy drugą stronę medalu, czyli widzimy to, że mamy galopującą inflację, widzimy to, że tak naprawdę nieruchomości mogą być bezpieczną przystanią na ten okres. No i już z kolei mówi się o tym, że jeśli tylko sytuacja się uspokoi, no to być może znowu ta grupa wróci do inwestowania w mieszkania, wróci do inwestowania na rynku zarówno pierwotnym, jak i rynku wtórnym. Więc jest to coś, co tak naprawdę będzie się ważyło teraz z miesiąca na miesiąc, będziemy na bieżąco analizowali sytuację i tak naprawdę te rozmowy będą się regularnie odbywały i w zależności od tego, co pokażą wskaźniki za ostatnie miesiące, jakie ruchy będzie podejmował rząd, co się będzie działo w, w kwestii kredytowania chociażby przez banki, czyli jak będzie wyglądała cała akcja kredytowa, to będzie bardzo mocno wpływało na ruchy, które mogą się tak naprawdę zmieniać miesiąc do miesiąca.
No właśnie, czy ma Pan już jakieś prognozy dotyczące tego, jak banki mogą reagować na, na to, co obecnie dzieje się w gospodarce? Wiadomo, że są one w dużym stopniu kreatorem popytu. Jeżeli utrzymają akcję kredytowania hipotecznego, to, to właściwie rynek powinien przejść przez, ten, przez to spowolnienie suchą stopą, ale już docierają do nas głosy, że wiele banków reaguje drastycznie, zaostrzając kryteria przyznawania kredytów hipotecznych i, i wychładzając akcje kredytowania hipotecznego.
Znaczy widać, że banki przede wszystkim przestawiają się na większą stabilność w tym okresie, czyli trochę nauczyły się na błędach z poprzedniego kryzysu. Mamy przede wszystkim dużo większy wkład własny, który sprawia, że osoby, które mają mniej pewną sytuację, które nie mają dzisiaj tak bezpiecznej pracy, które mogą się obawiać pewnych zawirowań, już dzisiaj albo nie dostaną kredytu, albo będzie ten proces bardzo dokładnie przebadany przez, przez bank, tak żeby wiedzieć, czy na pewno danej osobie warto i można udzielić kredytu. Zwiększono też wielkość wkładu własnego, więc w tym przypadku to jest również bardzo ważna informacja dla osób, które zastanawiały się nad kredytem, ponieważ dzisiaj ten kredyt będzie oczywiście dużo ciężej dostać, ale to przede wszystkim zamrozi możliwości zakupowe osób, które chciały kupować kredyt na potrzeby, chciały kupować mieszkanie na potrzeby własne. Tutaj to będzie duża różnica, ponieważ chociażby młode małżeństwa, osoby, które chciały kupić mieszkanie na własne potrzeby, które nie mają tak stabilnych dochodów, nie mają tak wysokich dochodów i bardzo często ten wkład własny był ledwo uzbierany, no to nagle się okazuje z dnia na dzień, że on już nie starcza, ponieważ jest potrzebny dwa albo trzy razy większy wkład własny, bo te wkłady już dochodzą do dwudziestu, mniej więcej do dwudziestu procent. Więc tutaj na pewno wystopuje to możliwość zakupu mieszkania na potrzeby własne. Inwestorzy z drugiej strony z reguły mają te pieniądze i są w stanie przynajmniej włożyć dwadzieścia procent wziąć kredyt, bardzo często w ogóle finansują cały zakup mieszkania gotówkowo. Więc tutaj mamy jedną grupę, która na chwilę obecną, której będzie ciężej kupować mieszkanie i drugą grupę, która dzisiaj się wstrzymuje. Więc z jednej i z drugiej strony mamy ten moment przeczekania, kiedy przede wszystkim kupują ci, którzy byli zdecydowani, żeby kupić mieszkanie, ci, którzy byli zdeterminowani, ci, którzy mają też możliwości finansowe.
a ci, którzy nie są do końca pewni swoich decyzji, raczej się wstrzymują, przeglądają, zastanawiają się, słuchają i tak naprawdę zastanawiają się dzisiaj, czy właśnie zakup chociażby w czerwcu, w lipcu nie będzie dużo lepszą okazją, możliwością niż chociażby na dzień dzisiejszy.
A co z zainteresowaniem naszym rynkiem mieszkaniowym dużych zagranicznych podmiotów funduszy inwestycyjnych, które jeszcze kilka miesięcy temu bardzo intensywnie sondowały nasz rynek i rozważały, zresztą do paru takich transakcji doszło, duże zakupy pakietowe mieszkań właśnie pod wynajem?
Przede wszystkim zainteresowanie inwestorów wcale nie zmalało, więc czy wcale nie zmalało. Zainteresowanie inwestorów było zarówno przed sytuacją związaną z koronawirusem, jak i w dniu dzisiejszym. Na pewno są w dużym stopniu dużo bardziej ostrożniejsi, na pewno też rewidują niektóre swoje założenia i fakt, że nie mogą przyjechać do Polski, nie mogą porozmawiać w cztery oczy, nie mogą dokładnie sprawdzić danych lokalizacji, jest pewnym problemem, ale z drugiej strony dzisiaj jest coraz więcej głosów z drugiej strony, że z kolei deweloperzy biorą pod uwagę rozmowę z funduszami inwestycyjnymi, biorą pod uwagę to, że pewne lokalizacje, pewne nieruchomości mogą sprzedać właśnie pakietowo całym, całym funduszom. Więc tutaj mamy sytuację dwustronną, na pewno rozmroziło się wiele rozmów, na pewno mamy troszkę większe pobudzenie po stronie deweloperskiej, którzy, gdzie deweloperzy szukają może nie tyle okazji, ale możliwości tego, co zrobić z pewnymi swoimi lokalizacjami, zastanawiają się, czy sprzedaż właśnie już całych, całych budynków, czy nawet całych osiedli na wynajem nie będzie dobrą opcją. Mamy oczywiście wszystkie te doniesienia, które były z ostatnich miesięcy, czy chociażby zakup nieruchomości przez Aurekę od Matexi, cała transakcja związana z zakupem Vantage'a przez Taga, więc to już są te kierunki, które pokazały, że jest to coś, co nadchodzi. Coraz więcej zarówno deweloperów, jak i funduszy zwróciło uwagę na atrakcyjność naszego rynku, więc to zainteresowanie coraz bardziej wzrasta. No oczywiście dzisiejsza sytuacja jest znowu momentem, kiedy jest pewne zastanowienie, ale z drugiej strony, przynajmniej to, co my analizujemy, to to, że tych transakcji będzie coraz więcej, ponieważ rynek do tego dojrzewa, sytuacja jest właściwie coraz bardziej wskazuje na to, że będzie to może nie tyle konieczne, ale co będzie dobrą alternatywą, a również też zapotrzebowanie na najem będzie rosło, ponieważ duża część osób, która dzisiaj chciała jeszcze kupić mieszkanie, tak naprawdę będzie przez najbliższy przynajmniej może rok, dwa, trzy musiała się wstrzymać z tą decyzją z uwagi na sytuację na, sytuację na rynku pracy. No i to będą ludzie, którzy naturalnie odpłyną do rynku najmu, czyli będziemy mieli grupę, która tak czy jakby wynajmowała mieszkania, grupę, która dzisiaj decydowała się na wynajem, plus tą grupę, która już myślała o zakupie, ale teraz decyduje się na wynajęcie mieszkania, więc najem będzie raczej stabilnym miejscem, będzie stabilną lokatą z jednej strony inwestycji, z drugiej strony będziemy mieli i również tutaj całkiem spory popyt.
Czyli cytując klasyka, pogłoski o śmierci rynku najmu są mocno przesadzone.
Powiedziałbym, że naprawdę my się musimy spodziewać raczej rozwoju rynku najmu, tego, że ten rynek będzie rósł, tego, że coraz więcej osób dzisiaj decyduje się na wynajem mieszkania z raz w związku z większą mobilnością, z oczekiwaniem na to, jakie mieszkanie kupić. Coraz więcej osób świadomie też podejmuje tę decyzję. Nie mamy tej sytuacji, którą mieliśmy jeszcze dekady temu, gdzie wynajmowanie mieszkania było traktowane jako pewien substandard, jako coś, czego się nie powinno robić, bo, no bo właściwie tylko poważny człowiek, no to musi posiadać mieszkanie. Dzisiaj już ta narracja została trochę zmieniona, coraz więcej osób decyduje się na to, żeby po prostu wynajmować mieszkanie, ponieważ jest to stabilniejszy sposób zarządzania własnym budżetem również. No i ja chociażby rozmawiając z wieloma osobami, czy analizując to, co się dzieje na rynku, widzę duże przesunięcie, przynajmniej w grupie wiekowej, która decyduje się na zakup. Czyli to już nie są osoby świeżo po studiach, które mają pierwszą pracę i szukają mieszkania do zakupu. Bardzo często już są ludzie, którzy mają pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą pracę. No i dopiero kiedy czują już tą stabilność, często kiedy są już dzieci, dopiero się decydują na zakup mieszkania. Czyli ta decyzja właściwie względem ostatniej dekady jest przesunięta od czterech do sześciu, siedmiu lat, więc jest to znacząca różnica pokoleniowa również. I widzimy, że to się będzie również przeciągało, czyli im młodsze pokolenia będą wchodziły na rynek mieszkaniowy, tym częściej one będą podejmowały decyzje, żeby właśnie jeszcze przedłużyć swój pobyt na rynku najmu, ponieważ będą pracowały w różnych lokalizacjach, będą często szukały tego tak naprawdę, czego oczekują, więc będziemy potrzebowali coraz większej liczby lokali pod najem, ale lokali też o wyższym standardzie, czyli to już nie będą lokale studenckie, to będą lokale, które będą naprawdę dobrze wyposażone, które będą często już dla rodzin całych, które będą miały odpowiedni standard i jakość przede wszystkim komunikacji też z wynajmującym, czyli to jest całe właśnie przeniesienie ciężaru na rynek instytucjonalny, ponieważ jeśli mamy duży fundusz czy duży podmiot, który wynajmuje mieszkanie, to jemu też naturalnie zależy na tym, żeby to było profesjonalnie zrobione, żeby to było długoterminowe, nie zależy na podpisywaniu krótkich umów, ale właśnie na dużej stabilności. No i tak naprawdę też widać to, że to będzie bardzo mocno stabilizowało rynek.
Pan Przemysław Chimczak, ThinkCo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia.